Yo, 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 hello, hello, hello.
That man is your father.
Z tej strony Skurwol i
Skibidi Sigma.
It takes a man to be a man.
Kamil.
Your dad is not responsive.
Znajdujemy się teraz na poznańskiej Ławicy, skąd będziemy lecieć do kraju słynącego z pana Krystiana
I look at him and wish your grandpa would have wore a condom. I'm sorry that you gotta grow up and then stand behind him.
Ronalda.
Life is hard, I know. The challenges always go beat us home.
Idziemy do gate'a.
Sometimes our parents make mistakes that affect us until we grown.
Ale mu się łeb błyszczy.
And you're a good kid that need good leadership. Let me be your mentor, since your daddy don't teach you shit. Never let a man piss on your leg, son. Either you die right there or pop that man in the head, son.
Wchodzimy do samolotu. Tu 154M. Ale wali paliwem lotniczym.
Wali jak na Kolberga.
O, zamykamy, trzeba sprawdzić miejsce.
Mamy zamiar ze Skurwolem wsiadać jako ostatni i usiąść na miejscach VIP.
Ja miejsce w piekle.
Moms, don't have a kid to hide a kid to hide again, be sure. 5% will comprehend, but 95 is lost. Be proud of who you are. Your strength come from within. A lot of superstars that's real, but your daddy ain't one of them. And you nothing like him. You'll carry yourself as king. Can't understand me right now. Just play this when you 18.
Przylecieliśmy do Lizbony. Teraz idziemy na busa. Wracam teraz 2 kilometry do hotelu. Okazało się, że mamy pokój z jakimiś dwoma randomami, więc będzie ciekawe. Oby nie chrapali.
6 przez 47.
Myśleliśmy ze Skurwolkiem, że się spóźniliśmy na pociąg, a to pociąg się spóźnił na nas.
Czarna była na
<laughs>
EY.
Skurwol wziął sobie jakieś...
Ja nawet nie wiem, co ja wziąłem. Ja przyszedłem i mówię to, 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 to i to. A ziomek, ok.
I że nie można kartą płacić. <laughs> Że musi być portugalska karta. Ja wziąłem sobie dwa takie rogale croissantowo-czekoladowe. Kupiłem ładowarkę. No, super, dwie stówy w dupę. Kurwa, co masz na ręce?
Ujebany farbą, czy nie wiem czym.
Ujebany farbą, czy nie wiem czym.
So nasty that it's probably somewhat of a travesty.
Ostatnio ja ci ufarbował banany.
How he told the people, call me your majesty.
<laughs> Skurwa.
Pan sprzedawca bananów.
Keep your battery charged. He know it won't stick, yo.
A to swoją farbą?
And it's not his fault you kick slow. Shoulda let your trick hold chick hold your sick glow. Plus nobody couldn't do nothing once he let the brick go. And you know I know that's a bunch of snow. The beat is so butter. Peep the slow cutter as he utter the calm flow. Don't talk about my mom, yo. Sometimes he rhyme quick, sometimes he rhyme slow, or vice versa.
Jeszcze mamy taką niespodziankę.
Whip up a slice of nice verse pie, hit him on the first try villain.
Pana Grzyba
The worst guy, spot hot tracks like spot a beer, fat ass, and shots of the scotch from out the square shot glasses.
i sypiący się sufit. Moja dziecięca porcja.
And he won't stop till he got the masses.
Skurwole, skurwolska porcja.
Duży chłopak musi dużo jeść.
Not through flows of hot molasses.
No ale mięcho takie, trochę podeszwa, trochę padlina.
Do it like a robot, the heads click to boogaloo.
Ty, dwie sztuki są.
Took a few minutes to convince the average boogaloo.
Robimy unboxing test.
It's ugly, like look at you, it's a damn shame. Just remember all caps when you spell the man name.
No jadłem, ale się nie cieszyłem.
Lecimy na rozbieganie. Luźna piętnacha, luźna piętnacha.
A jak?
I potem do Lidla na zakupy, bo 10 kilo <laughs> makaronu i 50 jajek.
And you know it like a poet, like Baby Doll. I bet she tried to say she gave me her all. She played ball. But I off the villain got the dice rig.
Wodę sobie kupimy.
And they say he accosted the man with the sliced wig. Allegedly, the investigation is still ongoing. In this pesky nation, he got the best con flowing. The pot doubles. Now they really got troubles. Madman never go like snot bubbles.
Jojo, jojo.
Jedziemy sobie do hotelu.
24 super zboki.
Tak, mamy asortyment, mamy sprzęty, ale niestety nie mamy torby na zakupy, więc mamy wózek. Odstawimy w bliżej nieokreślonej przyszłości.
Bierzemy do
Tak jest, będzie wnoszone.
To pod kontrolą. Klasa
Kilometr ze super zwłokiem. I nie mam na myśli piwa.
I don't want your apple pie, mama. Yeah, I ain't tryna dap up niggas blocking me.
Ogólnie to mamy zapas bananów, jakby jakaś małpa się nie przypierdzielała.
A największy banan jest tu. Na mojej mordzie oczywiście.
I u mnie w spodniach.
No chodzi o to, żeby się nażreć, a nie najeść. Ty, ale to...
Żadnej soli, żadnego pieprzu. I super w bok. Więc jesteśmy po pierwszej nocy tutaj. W nocy tak jeździło, było z... Nie będę przesadzał, ale z 10 stopni. Tak, znaczy w środku, nie? A na dworze no z 5 musiało być. Więc od teraz będziemy włączać klimatyzację na grzanie na noc, bo jest nie do wytrzymania. Za 2 godziny idziemy na podbiegi i siódemkę, ósemkę przed. Tam jest 7, 2 razy 7 razy 150 metrów podbiegi i tam z trójka z powrotem wyjdzie. A na drugim mamy siłownię. Więc no.
I ain't going out for your bullshit, and I don't want your apple pie, mama. I don't wanna dap up niggas blocking me. I am everything except a rapper. Shit, I got it lit, 25 lighters on my dresser.
Pozdrawiam pana Rolta.
Whoa. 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 Yeah. Whoa. What you call an icon living? Start a record label, Misfits just did it. Whoa. Nylon cover 5 minutes. Whoa. We are too hot in the business. Whoa. About to make a movie independent. Whoa. Need new trucks independent. Whoa. I need you to listen to the vision. Whoa. All your verses sound like dirty dishes. I'm about to clean them in the kitchen. Whoa. And we making money by the minute. Whoa. I'm about to do it way different.
Godly.
I am just an icon living.
I am just an icon living, living. Icon.
Skończyliśmy biegać podbiegi. Trochę nas cytrały. Ale to dobrze, to dobrze.
O to chodzi.
Na tym też polega.
I no i wracamy do pokoju.
Zostaje na 3 km.
Bitch just did it. Whoa, I'm high snob, cover 5 minutes. Whoa, we are so hot in the business. Last verse was before the award show. What? Icon tatted on my torso. Me and Moy dipping in the Porsche, so what? I ain't even taking on torso, what? Down.
Tutaj też ma skurwol mieszankę wybuchową z izo i witaminką C.
Soczek pomarańczowy, jeszcze jakiś taki, no chuj, w żołądku i tak się zmieszy.
No, w kiblu też się zmiesza.
No to sam chyba wiem.
Typos. Ooh, look, wait. We just wanna make you go psycho.
Lecimy na siłownię.
Put $100,000 in the Bible. Ooh, I took the game with my eyes closed.
Tym razem zapłacimy.
Last verse was before the award show.
Tego żelastwa naprzerzucać.
I trochę rytmu, jak się by przydało.
Icon tatted on my torso. Me and Moy dipping in the Porsche, so what? I ain't even taking on tour, so what? Your shit is fire, I'm more so what? Young Jaden dying on the floor, so what? She broke my heart to the core, so what? I guess we all gotta grow up. I'm just an icon living. Start a record label, Misfits just did it. Whoa, interview cover 5 minutes. Whoa, we are too hot in the business. Whoa, I'm going straight to the top of the crew. We should just chill and maybe take it slow. Before we get up there with nowhere to go. And we can chill and just look at the view. Woo! Down. Load a yellow rose into a rifle. Ooh. Me and Harry about to go psycho. Put 100,000 in the Bible. Bible down. Wait. Gold teeth dance like Michael. Michael, man, this nigga on like a light bulb. Light bulb over all the cutty in a Tyco. Damn. About to make a movie independent. Woo. Need new trucks independent. Woo. I need you to listen to the vision. Woo. All your verses sound like dirty dishes.
<laughs> Niemcy, proszę pana, no Niemcy. Pierwsze skojarzenie, Auschwitz.
Opowiadaj, skurwy, co dzisiaj biegaliśmy?
Dzisiaj biegaliśmy zakres, pół godzinki biegania z narastającą prędkością, pach, pach, pach. Później trochę rytmów, a na drugim treningu standardowo wyjeba.
Oczywiście bieg na plażę i z powrotem.
No tak. Bieg na plażę, tak to trzeba zaliczyć, tak zwany masaż stóp w nomenklaturze świerczewskiej. Dobra,
Wróciliśmy na drugi trening. Tak bardzo nam się nie chciało, ale trzeba po bluzę Skurwola.
Jacek Kurski, chuj ci w dziąsło.
I heard you sold the Amazon to show the country that you're from. It's where the world you want to be for find something all people need. I'm faithless now, we win every time, and I don't know how, 'cause I haven't bought you and I haven't sold me, but the People are dying to get on TV. I heard he lives down the river somewhere. Six cars and a grizzly bear. He got eyes, but he can't see when he talks like an angel, but
Ogólnie to mamy straszny syf. Dobra, gotta move out.
Keep him at bay, kurwa.
Chciał mi wskoczyć do tego.
Skurwa, chciał mi wskoczyć do tego, do zlewu. <laughs>
Thank you for coming home. Sorry that the chairs are all warm. I left them here, I could have sworn. These are my salad days, slowly being eaten away. Just another play for today. Oh, but I'm proud of you, but I'm proud of you. Nothing left to make me feel small. Luck has left me standing so tall. Gold, always believe in your soul. You've got the power to know you're indestructible. Always believe in, 'cause you are gold. Glad that you're bound to return. There's something I could have learned. You're indestructible. Always believe in.
Te kolce na skarpetki, bo jak to Jakub powiedział.
Debate is probably if you're professional or unprofessional. So that's maybe a definition for every individual as where you kind of find yourself.
A ja znam swoje miejsce i wiem, kim jestem.
My love is like a high prison wall, and you could leave me standing so tall. Gold, always believe in your soul. You've got the power to know you're indestructible. Always believe in, 'cause you are gold. I'm glad that you're bound to return. Something I could have learned. You're indestructible.
Mnie to tak mocno wiało na stadionie, że wywalało co chwilę tripoda.
I
I tak mocno wiało, że tutaj płot odchyliło. To są 2 stopnie odchylenia od pionu.
biegnie sobie, a tu koń. Co tu robi koń? Szykujemy się na wyjście do kasyna, ale zanim to coś pójdziemy zjeść, zobaczymy jeszcze co. I no.
Nieprzytomne, jutro nam będzie wstyd. Teraz tańcz.
Kupiłem magnesiki. Skurwol kupił.
No ja kupiłem taki przyrząd potrzebny czasami. No, elementy kuchni domowej, no. Tak nazwijmy.
A co jest nie tak? O, co to jest?
Wszystko git.
Co to? <laughs>
Zamknij mordę.
Pan nam powiedział, że mają zakaz sprzedawania koszulek Messiego i Neymara. Kiedyś za to jego szef dostał 3500 euro kary.
Bije godzina, wybija godzina próby i prawdy.
Bije dzwon.
Zobaczymy, ile jesteśmy w stanie przepierdolić pieniędzy.
Co pierdolić?
Albo wygrać, właśnie.
Zarobić.
Albo zarobić. Monte Gordo miało okazać się szczęśliwe dla mnie i dla Skurwola. Jednak okazało się tylko szczęśliwe dla jednej osoby, a dla mnie
No może dla połowy. Może dla połowy. Przypominam, że tutaj jestem półgłówkiem w tym towarzystwie, więc no, ten teges szmeges no.
dokładnie tak. Game over, Christopher.
Game over, Christopher.
Zaoszczędziliśmy właśnie 4 euro.
Euro to tam chuj, ale zaoszczędziliśmy 40 minut spaceru.
Dokładnie tak. Podwieźli nas mili państwo z Włoch na stopa.
Prawdopodobnie ci sami mili państwo, którzy obok nas na królecie kręcili.
Tak. <laughs> Idziemy na 20. Może coś się tam nagra. Jak się nam będzie chciało. Chodzimy.
Baby, ¿dónde tú estás? Pa' llegarle con Roro, Julito, Cristal, Roy, Edgar, Seba, Oscar, Darnell y Big J, tocando bata. Hoy la calle la dejamos es barata.
Y sería cabrón que tú me toques el güiro.
Yo veo tu nombre y me salen suspiros. No sé si son petardos o si son tiros. Mi blanquita, perico, mi kilo.
Idziemy na prom.
Yo estoy en PR, tranquilo.
Chodzimy sobie chwilę po Hiszpanii, zjemy churrosy.
Debí tirar más fotos de cuando te tuve. Debí darte más besos y abrazos las veces que pude. Ey, ojalá que los míos nunca se muden. Y si hoy me emborracho, pues que me ayuden. De cuando te tuve, debí darte Besos y abrazos las veces que pude. Ojalá que lo mío nunca se mude.
We bring in the studio this morning one of the gay rights activists, Mr. Should I call you Mr? Pepe Julian Onziema. Thank you for coming in.
Ostatnie tempo na stadionie. W zasadzie to rytmy, bo jest 10 razy 400. Miało być bieganie 400, a z 400 wyszła szóstka, którą teraz będziemy robić i możliwe, że płotki.
400 na drugim treningu, ponieważ stadion jest zamknięty i dopiero o 18 będzie wolny.
Tak. Miało być 400. Wyszły ala dwusetki i ala setki.
Jak dwusetki?
No, mówię, że ala.
Setki i 50 bardziej.
Nie. To bardziej 180.
To jest 50 metrów hali.
Powiedział. Nie.
Ktoś musiał odnieść wózek. Koszyk oddany. A ogólnie zapomniałem powiedzieć, że jutro o 5 rano jedziemy pociągiem najpierw do Faro, potem jakoś po 20 minutach pociąg do Lizbony i potem zobaczymy, co <laughs> będziemy robić. Na pewno chcemy pójść pobiegać. Tyle wiem.
Również dziewcząt, no i najlepszych w poszczególnych kategoriach wiekowych.
5:30. Idziemy do Faro jednak autobusem, a nie pociągiem. Nam zrobili niespodziankę z rana.
Tęsknię za Tokio świecącym jak neon, za Tel Awiwem białym jak welon.
Wreszcie trochę lepsze warunki.
W sumie wróciłem dopiero
Nie dość, że przez tydzień gary zmywałem, to teraz jeszcze jebaną walizkę muszę
Pizą i na pewno wiesz, czemu tęsknię za Rygą, za nocnym Santiago i Limą, za jazdą na stopa pustynią. W tamtej Toyocie tęskniłem za klimą, ten silnik był głośny jak dziewczyny z Rio. Jo. Za jazdą skuterem przez Wietnam, tą pierdoloną, zatłoczoną drogą. W każdym z tych miejsc zabawa była świetna, ale jeszcze bardziej
Tęskniłem za tobą, nie kłamię jak zły, że dałbym się pociąć, ale przyjmę kulkę w moim bubble tea. Tęskniłem za tobą, nostalgia to błysk, do którego nocą latają ochoczo takie śmy jak my.
Tęsknię za stertą rozrzuconych koszul, za rapowaniem do utraty głosu, spaniem do piątej, graniem od piątej i za beztroskim oglądaniem pornosu. Tęsknię za zamkiem, freestylem na błoniu, za jointem na klatce, uciekaniem z domu. Może mniej za tym, jak portfel był pusty. Musiałem się napocić tak jak Bruce Lee, za placem sprzedawaniem gazet, za pierwszą garzą odebraną w pubie, za derbami w ławie, łyżką cukru w kawie, zacichałem w pubie.
Prawie spóźniliśmy się na samolot. I właśnie tym oto akcentem kończymy tego vloga. Cześć.
Za węglowodanami i plackami z hita. Wtedy nikt z nas jeszcze nie żył jak robot. Tęsknię do tego gówniarskiego życia, ale chyba jednak wolę to na zdrowo.